Nie wiem, czy wiecie, pierwszą książką, którą czytałem z kategorii biznes, rozwój, to była książka oczywiście, oczywiście Roberta Kiyosakiego Biedny, bogaty ojciec. Mnóstwo mitów, pomówień, opinii jest na temat tej książki, jak i samego autora. Fakty są takie, że wydał mnóstwo książek i sprzedał je w milionach egzemplarzy, a mnie jako wydawcę bardzo interesuje to, w jaki sposób taki autor zbudował taki sukces w skali świata, sprzedając miliony egzemplarzy swojej książki. Jeszcze fajniej, mile jest mi, że siódmego ósmego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku będę na jednej scenie występował z, właśnie z Robertem Kiyosakim na konferencji w Warszawie. Tu link macie poniżej. I pomyślałem sobie, że w tym wideo podzielę się z Wami lekcjami, jakie wziąłem od Kiyosakiego, które wdrożyłem w swoje życie i które mi osobiście bardzo pomagają. I to są moje odpowiedzi dla każdego, kto hejtuje Roberta albo udowadnia, że on nie ma racji. I moim ulubionym przykładem jest to, gdzie ludzie mówią, że zainwestowałem, bo kupiłem mieszkanie. No i bardzo prosty test z książki Kiyosakiego, czy to, co kupujesz, jest twoim aktywem, czy pasywem. I ludzie nie rozumieją, czym jest aktywo, czym jest pasywo. Aktywo generuje ci pieniądze, pasywo ci tych pieniędzy nie generuje. Teraz ludzie inwestują, cytując ich, inwestują w mieszkanie, kupują je na kredyt, wprowadzają się do niego i mówią, że zainwestowali w mieszkanie. Nieprawda. Według definicji Kiyosakiego oni zakupili sobie pasywo, czyli coś, co nie generuje im przychodów, wręcz przeciwnie, coś, co wyciąga z ich kieszeni pieniądze. Zupełnie inną sytuacją jest, gdy to mieszkanie jest kupione na wynajem i ktoś inny spłaca czynsz i ktoś inny tą nieruchomość spłaca. I ogromnie dużo ludzi w ogóle tego nie rozumie, jak różnicy między aktywem i pasywem. Jeżeli ktoś mówi w internecie, często takie komentarze widzę, że yy, Kiyosaki to mówi oczywistości, banały, a w rozmowach na co dzień widzę, że ludzie nie odróżniają tego, czym jest aktywo, czym jest pasywo, albo w ogóle nie potrafią zrozumieć, czemu ja nie mam na własność mieszkania czy domu. No bo dla mnie to jest pasywo. Aktywem dla mnie jest ten komputer, bo on na siebie zarabia. Aktywem dla mnie jest ta komórka, bo ona na siebie zarabia. Ale aktywem nigdy nie jest i nie będzie mieszkanie czy dom, w którym ja mieszkam. Jeszcze raz to powtórzę, w którym ja mieszkam. Aktywo generuje pieniądze do twojej kieszeni, pasywo te pieniądze z kieszeni wyciąga. I to jest ta podstawowa różnica, czego naucza Kiyosaki. Basic, ale czy na pewno tego używasz i czy tego stosujesz? No nie sądzę. Więc lecimy z kolejną lekcją. Można grać, aby wygrać, ale można grać również tak, aby nie przegrać. I różnica jest zasadnicza. To się łączy również z kolejną lekcją, jaką od Roberta sobie przyswajałem przez wiele lat, to zamienienie siebie z ofiary w osobę, która kreuje swoje życie. Czyli ofiara mówi, zabrali mi, należy mi się, tak nie można robić, a osoba, która jest aktywna, sama sobie tę okazję tworzy. I ta różnica, czy grasz po to, aby wygrać, czy grasz po to, aby nie stracić, aby nie przegrać.
I znowu moją analogią jest wędkarstwo, czyli ja wychodzę na ryby po to, aby złowić jak największą rybę, która występuje w danej rzece. A ludzie, niektórzy wychodzą w życie, czy na te ryby y, przysłowiowe, żeby złowić cokolwiek. Mnie nie interesuje złowienie czegokolwiek. Mnie interesuje złowienie największej ryby, jaka występuje w danym zbiorniku. Czasami złowię taką maleńką, bo tyle potrafię zrobić. Ale czasami ta ryba półmetrowa, półmetrowy pstrąg, jak w zeszłą niedzielę, na tej mojej wędce się pojawia. To jest różnica, że celuję w wygrywanie, a nie w przegrywanie. I to był język ofiary, proaktywność i kreowanie własnego losu. Edukacja finansowa. I znowu krytycy, krytycy zarzucają Kiyosakiemu, że on stworzył biznes oparty na edukacji finansowej. Mhm. Zgadza się. I bardzo dobrze prosperujący biznes. Biznes, w którym edukuje ludzi, co zrobić, aby mieli więcej pieniędzy, w dużym uproszczeniu. Ale edukacja finansowa to nie jest tylko jak mieć więcej pieniędzy, ale jaką postacią, osobą, człowiekiem stawać się, aby te pieniądze się ciebie trzymały, czyli żeby je zarobić, żeby je mieć i żeby to wszystko jeszcze układało się w całość, żeby mieć biznes, który pomaga i mi, i mojemu teamowi, i klientom, i otoczeniu, w którym jestem, w którym żyję, w którym pracuję. I to są dla mnie bardzo ważne lekcje i narzędziowe, i takie mentalne, które wziąłem od Kiyosakiego. I moim celem bycia na tej konferencji siódmego ósmego maja jest to, żeby go dorwać i pogadać w kuluarach o tym, w jaki sposób on wygenerował tak duże sprzedaże swoich książek na całym świecie i jedna, dwie, trzy lekcje, może inspiracja są tym, na czym będę budował, rozwijał dalej wydawnictwo O S M Power, bo to jest moim celem. Na konferencję też jadąc, zawsze mamy konkretny plan, co chcemy z tego wyciągnąć. I teraz jest wiele elementów korzyści, jakie można wygenerować na takiej konferencji. Mamy stoisko, więc zrobimy na książkę, którą będziemy sprzedawali. Mam ekspozycję, czyli będąc prelegentem, znowu te siedemset, osiemset, tysiąc osób widzi mnie, poznaje mnie i prawdopodobnie część z nich będzie, sta- będzie chciała stać się moimi klientami, klientami, partnerami, kontrahentami, bo występuję w pozycji eksperta, czyli osoby, która ze sceny dzieli się swoimi doświadczeniami, to automatycznie podnosi mój autorytet i prestiż na tej sali. Zbudowanie networku z Robertem, czy z jego świtą doradców, czy ludzi, którzy tworzą jego team, ale również inni prelegenci. Na konferencji będą ludzie, którzy działają online, którzy mają bardzo dobrze wyskalowane biznesy i takie rozmowy kuluarowe są dla mnie ogromną wartością. No i najważniejsza rzecz, możliwość spotkania się z moimi klientami, czyli na przykład z Tobą, drogi widzu YouTube'owy. I jeżeli to wideo oglądasz jeszcze przed siódmego maja dwa tysiące dziewiętnastego, to w linku poniżej masz link do konferencji z Kiyosakim i weź sobie w niego kliknij i zobaczysz, w jaki sposób możesz mieć za, miałem ochotę powiedzieć zajebisty bilet. <laughs> Zajebisty bilet w super cenie na to wydarzenie, gdzie będę ja, będzie cały team Kiyosakiego, inni super prelegenci, no i przede wszystkim team O S M Power, bo coraz więcej na eventach Was do nas podchodzi, bo znacie nas albo z internetu, albo z jakiejś aktywności, które dla Was generujemy, no, szczególnie w internecie. Także Widzimy się siódmego ósmego maja w Warszawie na konferencji, albo widzimy się na kolejnym wideo. Dzięki.